Halo, cześć, witajcie w kolejnym odcinku ze Star Wars Galaxy of Heroes Grand Arena Championship. Słuchajcie, Grand Arena wygląda dokładnie tak jak poprzednia, <laughs> czyli dogrywam się później, ponieważ mieliśmy gości w domu i wiecie, no nie chciałem gadać przy nich gadać głupot, więc nagrałem same walki i teraz słuchajcie, dogrywam całą resztę. Tak jak poprzednia Grand Arena, to też jest przyspieszona razy półtora, więc odcineczek dzisiaj 15 minut, szybka, szybka Grand Arenka. No i co? Zaczynamy od 50 RT z Wampą, to chyba taki najprostszy, bo Wampa se w końcu rampapuje damage, a ich damage raczej nie jest w stanie pokonać Wampy. Teoretycznie mógłbym Bounty Hunterami to spróbować, ale i wtedy 50 RT zesnajpić Mando, ale zazwyczaj to działa tak, że ten, kogo chcę akurat zabić, jest na stealthie, <laughs> więc i to jest mi potrzebne do payouta, jest na stealthie, więc ostatnio nauczyłem, że Wampa jest do tego idealny, nie? No tak naprawdę tutaj trzeba się mocno, mocno ramp-upować, bo on ciągle będzie dostawał to protection, ale no, ale wiecie, no dwa supporty BB-8 i R2 to raczej niewiele będzie w stanie zrobić. No, to generalnie chyba tak do drugiej minuty będzie, więc jeszcze mamy 2 minuty oglądania, jak Wampa wali swoimi łapami. Słuchajcie, widzę, że Grand Arenka na przyspieszeniu wyjdzie, słuchajcie, 15, całe 15 minut. Więc no, to będzie taka szybka Grand Arenka. Jak sami widzieliście, przeciwnik miał trzy galaktyczne legendy, do obrony dał tylko jedną. Tylko dał jedną? Tak, chyba Eternala wrzucił. A może nie? Nie, nie wrzucił, nie wrzucił, nie, nie pamiętam teraz. Nie będę cofał nagrania. Zobaczę, jak będzie. Stwierdziłem, że słuchajcie, pokonamy dół, nie górę, bo w statkach i tak miał całkiem mocne statki, no mi daleko jeszcze do, znaczy daleko. Ja na egzekutora jeszcze czekam. Egzekutor chyba będzie już w następnej Grand Arenie, słuchajcie, 5 na 5. <laughs> W planach egzekutora na następną Grand Arenę mam na razie, żeby wrzucić go na ofensywę. No chyba, że widzę, że przeciwnik totalnie nie będzie w stanie zostanie go przejść. O, widzicie, no to już tutaj powoli, powoli się Wampa, no i przebił. Będzie w stanie przejść, no bo jednak, wiecie, jak odblokuje się taki statek, to ma ochotę się go poużywać, nie? Tak. Na górze była galaktyczna legenda. Ja tutaj się nie pitoliłem, uznałem, że wrzucę traje w traje tego SLKR-a. I tyle. Jak to teraz muszę sobie zerknąć, jakie są inne kontry na traje? Bo wiecie, no niezbyt przyjemnie jest na taką traję ciągle wrzucać.
No. Ojejku, trochę mi zlagował podgląd, ale to dlatego, bo oglądam coś na innym tym. Nie Insight, nie Insight. Counters, Darth Traya. Darth Traya jest. No SLKR najlepsza kontra, widzę. Same takie, wiecie. Bane, Gaz, Darth Revan, to dobrze wiedzieć. Że Revan i Gaz. Ja takie też nie ten, bo przed wszystkim Gaz, a, bo bez Nilusa. Jak jest z Nilusem, to już jest trochę gorzej. Okej. Ciekawe. Kurde, drogie te kontry. Darth Revan chyba taka najlepsza z tego, co widzę. No dobra. Tutaj, słuchajcie, klasyka. Klasyka. No to uważam, jest bardzo fajne, bo dużo foresightów dostają tego. No i tutaj trzeba, tak naprawdę był Vendor Chewie, więc nim się trzeba było najpierw zająć. No i teraz dopiero byliśmy w stanie. Ale jak widzicie, mówię, te foresighty, jakieś inne, mówię, robiły swoją robotę. Tak naprawdę teraz został już tylko Dash Rendar i to tyle. Z Dashem sam będę niedługo robił team, bo właśnie mam ochotę na tego Beskar Mando, jakoś go zutylizować, żeby cośkolwiek robił. Tutaj zerkałem, bo kojarzyłem, że Beskar Mando ma jakieś umiejętność, że dostaje turn meter, kiedy się go atakuje. Albo ktoś jest zaatakowany, więc musiałem sobie zobaczyć dokładnie, o co chodziło i no, i sami widzicie. Teraz to już poszło z górki potem, nie? Chodziło tak naprawdę tylko o to, żeby nałożyć szok w tej walce i no i reszta to już było, wiecie, na przejazd, nie? No dobra, została tylnia. Tutaj się, no, się troszeczkę, że tak powiem, obsrałem. Obsrałem, <laughs> bo widzę Qui-Gon Omnicron. I się zastanawiałem, czego tutaj użyć. Nie pamiętam w sumie, czego użyłem koniec końców. Night Sisterek? Nie, Feniksów. A, no tak, Feniksów. To było całkiem spoko kontra. Ale chyba mi nie wyszła koniec końców. Chyba mi nie wyszła ta kontra. Bo zabiłem Qui-Gona i było spoko, ale no właśnie, ten mi tak przydzwonił i te foresighty, że nie byłem w stanie, bo myślałem, że... Bo tam na tym Jedi Knightie Anakinie jest to, że Poczekajcie, muszę jeszcze znaleźć, że on dostaje turn meter, a nie dodatkową turę, prawda? Jedi Knight Anakin. Falls below. A nie, takes a bonus turn. No widzicie, i wtedy właśnie nie przemyślałem tego, że to jest bonusowa tura, a nie turn meter. I wiecie, przez to ten Daze no nie zadziałał tak, jak myślałem, że zadziała, nie? No tutaj na kapitana Rexa to łatwo poszła traja, on atakuje out of turn bardzo często, no nawet Savage już go nawet bez instakilla musiałem, no gdzieś tę traję trzeba było użyć, a cała reszta, wiecie, była raczej luźna do pokonania, więc tutaj tylko szybkie zerknięcie na speed, ile dodawał speed ten Omikron Ewoków, no i jeżeli ja patrzę na speed, to zazwyczaj myślę o dwóch teamach, albo Empire, albo Imperial Troopers. No tutaj raczej Imperial Troopers, żeby szybko Nisę pokonać. Tu tylko szybko zerkałem, jak muszę zareagować, ale to, tak naprawdę ten przecież buff na tego Dark Troopera powinien wystarczyć i tu mass asysta w Nisę i po zawodach. <laughs> Tu też się zastanawiałem, co najpierw, ale uznałem, że przecież ten Dark Trooper bije tyle, że nawet nie ma co zbierać. Także szybko, łatwo pokonane. No i co? Patrzyłem, co jest na górze i myślałem, czy coś mogę tutaj musnąć w ogóle. No bardzo mnie zniechęcał ten team Zorii Bliss. Muszę w końcu sobie Revana ogarnąć na szybko na niego. W sensie Jedi Revana, bo coraz częściej zaczynam go spotykać, a no to nie jest zbyt przyjemne. Co do samej jeszcze Grand Areny i rangi na Grand Arenie, no generalnie to spadam cały czas w dół, ale aktualnie jestem w Aurodium 4. Tutaj miałem w głowie, żeby sobie zagrać CLS-em, bo to wiecie, tam przy takim tym to grzech nie używać, skoro się już ma, nie? No, szybka akcja. Na full banerkach tak czułem, że to przejdzie. Ten Kylo Ren niby kusił, ale człowiek wolał... Ten Kylo Ren kusił, ale człowiek wolał, no, nie przeinwestować. Co ja tu użyłem? Ja pamiętam, że chciałem tutaj ze strasznie taniego użyć. O, no dokładnie. No to na taki team to wiecie.
No taki team to można sobie pozwolić, zwłaszcza że widzicie, ten wedge to tak szybko pada, że masakra. Coś chciałem powiedzieć i ja w końcu zapomniałem. Zacząłem coś mówić i potem uznałem, że chcę powiedzieć... A, o Zori Bliss teamie. A, i o randze, dobra. No jestem, że tak powiem, na skraju upadku. <laughs> Ale aczkolwiek wydaje mi się, że takie Aurodium... Takie Aurodium lepiej mi zrobi niż... Nie, Chromium, co ja gadam. Takie Chromium lepiej mi zrobi niż bycie w randze wyżej, bo mimo wszystko na więcej będę mógł sobie pozwolić, więcej się będzie działo, więcej walki na tej Grand Arenie, a tak to wiecie, próbuję coś tutaj zdziałać i tyle. No dobra, tutaj jeszcze mimo wszystko chciałem pokonać ten team z Malikosem. Generalnie przerażający jest ten team z Malikosem. <laughs> Więc no bardzo, bardzo chciałem jak najszybciej go pokonać, bo chłop, mimo że jest na tagirze takim jakim jest, to jak przywali tymi kamieniami, to nie ma co zbierać, a ta Sirjunda to już w ogóle jakiś dramat. Ale widzicie, tutaj jak siadło Tenacity, nawet nie pamiętam, jaki był dokładnie outcome tej walki. W sensie wiem, że kojarzę, że chyba przegrałem. No i właśnie problem był taki, który sobie uświadomiłem. Talon Malikos ma na swojej tej, że jeżeli przeciwnik w jego turze zginie, to się nie revivuje, więc no. No tutaj jeszcze wiecie, próbowałem coś tam dorzucić od siebie. Tak naprawdę cała teraz te następne ile? 3 minuty? 3 minuty to będzie właśnie ta walka z Malikosem i próba pokonania go jakoś w miarę porządnie. Oczywiście jak trwoga to do Boga, czyli droideki. <laughs> No nie uwierzycie, co się zaraz wydarzy. Jednak B2 to jest mega mocna jednostka, to te dispele tych buffów, no robią swoje, robią swoje. A ja wiem, dlaczego to będzie takie długie. Bo Tu musiałem sobie przeczytać, że ten atak nie może być zrezistowany. <laughs> Już pamiętam, czemu to będzie takie długie. Bo to będzie do timeouta. <laughs> Chyba, albo prawie do timeouta. Teraz nie chcę skłamać. Bo ona padnie, tutaj mi B2 zaraz zginie i walka już będzie do timeouta, więc no. <laughs> Trochę sobie ze mną tu posiedzicie. A potem wiecie, clean up tego to już będzie naprawdę szybka, szybka akcja. No bo tutaj ja będę strzelał, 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 strzelał i tak w kółko tam trochę go może obiję, ale no. No i co? Dobra, co do wyniku tej Grand Areny, przeciwnik coś tam zaatakował. Szczerze, bo wiecie, jak jest ostatnia ta Grand Arena, to od razu się wam usuwa i teoretycznie mogę zobaczyć. A właśnie, mogę nawet z UGOH zobaczyć. Historii. A, do jaja, chłop nawet nie zagrał. Czy by mnie pokonał? No pewnie tak, dwie w ogóle. Miał Starkillera? Miał chyba. Collection, a to nie, to jest moja kolekcja. Chłop miał Starkillera, więc no to mógł, mi się wydaje, jak najbardziej. Ale więc pokonał B-Ray, miał jeszcze dwie legendy, ale nie zagrał, więc to, że nie zagrał, sprawiło, że zostajemy cały czas w Aurodium, zostaję cały czas w Aurodium, więc 140 kryształków jest spoko, aczkolwiek mam wrażenie, że taki spadek mógłby mi się przydać, bo więcej kryształów dostałbym za to, że wygrywam te walki i Grand Areny, niż takie w dziennym tym, nie? W czystej teorii. No ale wiecie, nie ma co narzekać. No widzicie, no ten Cal Kestis będzie mnie teraz tam nawalał, nawalał i no. Ja jeszcze przez minutę. No ale słuchajcie, jak już wspomniałem, niedługo będzie egzekutor i moje konto wtedy wraca z kolan, bo zaczynam w końcu robić coś, co powinienem w tej grze, a nie to, co chcę. <laughs> Chociaż mimo wszystko ważne jest, żeby w tej grze robić, co się chce, ale no. No ale wiadomo, że odbija się to na właśnie takiej Grand Arenie, gdzie nie mam czasami podstawowych teamów do pokonywania, no nie mam Revanów i prędko chyba nie będę miał, co jak co. <laughs> No i dobra, wiecie co? Dobra, ja żeby sobie to fajnie zsynchronizować, będę kończył. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Teraz zobaczycie szybki clean-up. Chyba Bounty Hunterami albo jakimiś mocnymi po prostu jednostkami. Chyba z Night Sisterkami to połączę, czy coś takiego. Albo samymi Night Sisterkami, no. No i co? Żegnam się z wami. Do zobaczenia w następnych Grand Arenach. Na razie. Cześć.